Zobaczymy. Zespół W też prawie same magazynki. AMX-y, Baczaty i RHM. Ogólnie na tej mapie magazynki dominują. Dominują, proszę Państwa. No i proszę, ruszyli z buta. Hit and Run dzieli się, mają team uderzeniowy na południu od dołu. Bardziej na środku dwa czołgi, małe wsparcie tam już dla Baczata tylko Foch. I tutaj jest przewaga oczywiście Hit and Run. Wykorzystują ten fakt. Dojeżdża Gociu Baby. No i pada pierwszy klik. Bardzo szybka bitwa dla niego. Te tutaj czołgi, muszę przyznać, że mogą zrobić nawet niezłą robotę. Piotr raczej nie przeładuje. Tak się stało. Chucky też raczej nie przeładuje. Klurw ucieka tym RHM-em cały czas. Oba zespoły ładują. Gonią tam pana Sfury Rysiek za skałką. Już ma pociski. Rysiek. No musi tutaj uciekać, ale jak? Jak uciekać ma polski gracz w tej sytuacji? Bardzo ciężko jest uciekać. Rysiek na ogryzku. 400 HP. HP jest mocno na korzyść Hit and Run. Tisek teraz może sfarmić te czołgi, które tam zostały. Kecaj dojeżdża swoim magazynkiem. No i tutaj podobija to towarzystwo, podobija. Monster jeszcze lightem taranuje Batchata, został ostatni RHM. Hity tutaj bardzo sprawnie zagrały tą rundę. Tak mówiłem, błyskawiczna akcja. Light próbuje się bawić z Batchatem, ale nie ma jak. No i 1-0 dla hitów. Ta początkowa przewaga na dole to był klucz do sukcesu. Pamiętajcie, że tam były tylko 3 czołgi W, 3 MX-y, a zespół Hit and Run miał 5. 5 na 3 było. Zespół W, 3 BZ, 2 baty CS, RHM. Czyli oni trochę magazynków jednak już mają.
Zupełnie inna taktyka. Hit and run dołem. W górą. Dobrze, Jukaj, dzięki bardzo. Spoko. Na razie nikt nie poniósł strat, aż dziwne. Oba zespoły minęły się, można powiedzieć. Ale zaraz dojdzie do walki. Hit and run. Jadą. Jadą, jadą, używają dopalaczy. Nalotem dostał Frugo i pan Klik. Od góry tutaj próbują grać, jak widać. Idzie teraz ostrzał. On może tutaj ładnie wejść. Dostało trzech graczy. Zespół W na razie jednak ma stratę. Brakuje im baczata, jeden baczat poza bitwą. Ten CS tam z góry wydaje mi się, że dość mało robi. Pada Piotr. Ale to jest cały czas sytuacja bardzo korzystna dla Hit and Run. 13 tysięcy do 8800. Zaraz padnie klik w bezecie, dokładnie. Już jest 6 na 5. Monster na ogryzku, ale pan Sfury tam zdejmie Miku. Pan Sfury ma tutaj na hita, aczkolwiek Monster był na posterunku. Olo za wrakami. Trzyma się, Rysiek mierzy w niego. Czy trafi? Trafia! Ładny strzał polskiego youtubera. Olo zamiast walić w Tiska, strzelił w Ryśka. Nie wiem, czy to było mądre. Kecaj robi tutaj zasadzkę w bezecie. No i ta zasadzka mu wyszła. Jak na razie hity bardzo dobrze grają tą walkę na urwisku i naprawdę no wygrają, no zdecydowanie wygrają. Zobaczcie HP. 6600 do 1800. Różnica gigantyczna.
I tutaj Chucky ma CS-a na strzał. Musi tylko przeładować. Chwila, moment, będzie w stanie to zakończyć. I uwaga. Tak się dzieje, został ostatni Batchat. Bez szans w starciu z 5 graczami. Kwestia chwili i będzie po nim. I będzie, moi drodzy, po nim. Tak się dzieje, pan z fury. Pięknie przymierzył. 2-0 dla Hit and Run. Faworyt na razie Centurion i dwa obiekty 277. Powiedziałem wam o dzikach. Powiedziałem wam, że będą są. To było do przewidzenia. Zespół W. RHM, EBR, E3, Dziki 2, 430 i Centurion. Tak prezentuje się ten składzik. Dziękuję, Dark Defender. 17 level, 1000 gold oczywiście. Jeszcze jeden level i masz kolejny dostęp do goldzika. Początek bitwy, zespół Hit and Run stara się tutaj przyjąć ostrzał na środku, wywiera także presję kapa, ale pamiętajcie o tym, że nie da się skapować, jeśli ktoś z W użyje ostrzału. I kto użyje klurw? Użył ostrzału, idzie ostrzał? No i niestety, ale Kecaj i Rysiek dostaje tym ostrzałem. Powiedziałem wam, że nie da się skapować, gdy idzie ostrzał. Nie ma jak, nie ma jak. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. No i jest w końcu dekap, ale zobaczcie, ta E-trójka nie ucieknie, ona się już nie ruszy. Olo pada błyskawicznie, fenomenalna runda znowu dla Hit and Run W. No, prawda jest taka, że gra tutaj naprawdę jakoś bez weny w ogóle. Podstawowe błędy. Nie rozumiem, co oni dzisiaj robią, ale to nie jest ich dzień, absolutnie. Totalny, totalny dzisiaj fail za failem. No i naprawdę, no... Prawda jest taka, że nie mogą tego wygrać. Dwa razy więcej życia mają gracze Hit and Run.
Czołgów też więcej, dokładnie dwa pojazdy do dyspozycji. Ekstra, trzy już, cztery już, to jest pogrom. Zespół Hit and Run chyba dużo ćwiczy. Widać tutaj te treningi. Monster ostatnio chwalił się, że o 18 lecę na trening. No i tutaj no są efekty, są naprawdę. Widać, że umiejętności tego zespołu są wyższe niż W. I to nie jest różnica jednego czołgu, to jest różnica już klas. To jest naprawdę totalnie inny gameplay. 3-0. Bardzo gładko, żadna runda nie była na blisko. Każda runda ewidentnie wygrana z dużym zapasem. O! Huragan się pojawia, proszę państwa! W zespole Hit and Run. Dwa obiekty 277, Centurion, Huragan, 3 dziki, zespół W. Grube działa wytoczył! Centurion, dwie jagody, trzy dziki, Tesak. Dwie jagody. Ale mam już takie wrażenie, że oni grają tą rundę bardziej for fun. Bardziej dla beki. Bo jest 3-0, zaraz 4-0. A dokładnie, Dytku, dodali śmieci, żeby ludzie więcej wydali za te śmieci, co nie, niestety. Cwaniaczki jedne. Początek bitwy, no i moi drodzy, jest boleśnie. Dwa jak pancery dały po pestce. Te jagody, zobaczcie, tutaj grubo, grubo Rysiek w tarapatach. Kecaj w tarapatach. Trzeba przyznać, że to może być przełamanie. To może być runda dla W. Czy Rysiek ucieknie? Jagody tutaj się trochę zamotały. Rysiek na ogryzku. Piotr pada. Oj, hity, ta runda chyba nie będzie na ich konto. Pada Keca, jest tutaj sieczka, jest jakieś tutaj przełamanie. Tesak robi damage, ale taki damage, że to nic nie warte. Jagoda robi tyle dużo, dużo szybciej. Wali po 100 tym Tesakiem. On tam po prostu skubie po gąskach te dziki, aby one się nie mogły obrócić i nie strzelały. Widzicie, jak wali po gąskach? Cały czas tylko gąska, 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 gąska. No i to robi efekty. Czy to będzie do zera? To może być bitwa do zera. Ostatni monster. Czy uratuje tutaj honor Hit and Run?
Nie! 7-0! Oj, chyba za wcześnie pochwaliłem Hit and Run. Dziękuję. Szalejesz nam tutaj, szalejesz. Dobry jesteś. Jesteś dobry gość. Jesteś dobry, jesteś dobry, bardzo dobry. Czarek Official, ta muszę zmienić playlistę, jakaś się zawiesiła. Moi drodzy, zespół Hit and Run ma przewagę w HP. Zobaczmy. 21 tysięcy, prawie 400 W, niecałe 20 tysięcy. To jest całkiem istotna różnica. Zespół Hit and Run chyba od razu chce kapować, tak! Chcą na samym początku już kapować, ale czy to wyjdzie? 20 sekund. 15, 14, 13, 12, 10, 9. Już idzie ostrzał. Jest baza zbita. Jest baza zbita. No, powiem tak, nie wydaje mi się, aby dali radę to skapować. Leopard ma taką umiejętność, która pozwala dekapować. Piotr tutaj na poświęcenie! Piotr na ogryzku, na hita! Pada Call Me Piotr! Call Me Piotr, bardzo szybka bitwa dla niego. W mieście padnie raczej E3. Ta E3 jeszcze odda maksymalnie jeden strzał. Nawet nie. Idzie potężny ostrzał, on tutaj wejdzie mocno, zobaczcie, czterech dostało! Ależ gigantyczne straty, co się stało z Hit and Run? Coś się stało. Coś się z nimi stało, popsuli się. Frugo teraz zmasakrował Kecaja. Co zrobił Kecaj? Dlaczego on sam wyjechał? Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Wyjechał totalnie bez wsparcia, sam na wszystkich. Nie mam pojęcia, co oni grają, ale zapomnieli chyba, jak się gra w WOTA w tej rundzie. Chcieli za wszelką cenę skapować. No i nie jestem w stanie wytłumaczyć tej głupoty, żeby tak wyjechać.
No i przegrywają, tracąc, niszcząc jeden czołg. Tylko tą E3. No najpierw wygrali 3 rundy bardzo gładko, a teraz przegrywają 2 rundy bardzo gładko. No i moi drodzy, let's go. Lećmy z tematem. HP bardzo podobnie, delikatnie więcej ma W. Lewandowski tutaj zawyża. Lewandowski ma sporo HP, moi drodzy, sporo, sporo HP-ków. Chucky przyjmuje ostrzał artyleryjski. Kecaj tutaj bardzo odważnie świeci Leosia. Strzelił nawet w niego. No i zobaczcie, tym EBR-kiem będzie się wycofywał. Gracze W grają drugą stronę, tutaj nie ma nikogo. Więc sobie tak jadą, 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 jadą sobie jadą, ale tu nic nie ma. Nic a nic. Pompowóz, spokojnie będzie zaproszenie po live'ie. Miku przyjmuje ostrzał. Gracze W mają jeden. Zaraz będzie drugi. Czyli 2 do 1 w ostrzałach artyleryjskich. Chucky tam ciśnie. No, w ten atak może tutaj wyjść. On może tutaj fajnie wyjść, co by nie mówić, no. Leopard nie jest stworzony do takiej walki frontalnej. Dojeżdża jeszcze reszta stawki. Tutaj bardzo będzie ciężko graczom W wytrzymać w tej sytuacji. Leopard skazany na pożarcie. RHM też nie wiem, czy ucieknie, szczerze mówiąc. Dojeżdżają baczaty. Leopard już padł. Piotr ledwo się tam trzyma. Pada Piotr. Chucky raczej też tutaj wyparuje. Gracze Hit and Run nie radzą sobie dobrze. Kecaj pada! Co się stało? Monster na ogryzku! Monster na dwa strzały! Monster na hita!
Co tu się dzieje? Zespół Hit and Run znów przegra rundę. Coś nieprawdopodobnego, prowadzili 3-0 i są o krok od klęski. Wylali się, zlekceważyli znów oponenta. Wjechali w zasadzkę. Baczaty zostały tutaj świetnie wykorzystane przez W. Z 3-0 mamy 3-3. Ostatni Rexar. Co tu się dzieje? Naprawdę to nie jest ich sytuacja, naprawdę. Coś dziwnego w nich wstąpiło. 3-0 prowadzili. I jest 3-3. Nikt chyba się tego nie spodziewał. Mając te 50M będzie pewnie wylew. Uwaga! Chwila prawdy. Kto będzie górą na mapie Westfield? Bitwa ostateczna. Delikatna pewno przewaga HP Hit and Run. Jeśli chodzi o HP-ki, Pan z Fury przyjmuje rozeznanie. Hity już doskonale wiedzą, co się tutaj święci. Ostrzały są zdobywane przez drużynę Hit and Run. Frugo dostaje strzały już, widzimy tutaj. I chyba będą jechać. Jadą w Rexara. Jadą, gonią tutaj polskiego gracza. Kecaj też może być celem w tej sytuacji. Kecaj na gęsi. Kecaj fokusowany, to może być dla niego bardzo krótka bitwa. Tam jest jeszcze wyjazd na Piotra. Piotr w tarapatach w Centurionie. Pada Kecaj. Polski gracz wyparował Piotr, ledwo się tam trzyma. Co się dzieje? Co się tutaj odpiernicza dla Hit and Run? Stracili dwa czołgi już. I zaraz mogą stracić kolejne. Grają w piątkę. Monster tutaj tym lightem robi co może, kończy błyskawicę. Gracza z Bułgarii, Czaki na ogrysku. HP dużo na korzyść W. Co tu się odwala? Pan z fury ledwo. Bacza taranuje go, pada Tisek. Został ostatni Monster. Katastrofa dla Hit and Run.
Totalnie nie trafili tymi E50M. I to oznacza, że zespół W z wyniku 0-3 robi 4-3. Co tu się odwaliło? Nieprawdopodobny comeback. Niesamowita gra W w drugiej części spotkania. 0-3 i 4-3. Coś takiego. Nie mam pojęcia, jak oni to zrobili. Nie siadła im psychika, byli w stanie grać do końca. Grali do końca. Wielki szacun. Nie poddali się. Naprawdę wielki szacun. Śmierdzi bukmacherem. <laughs> Ojej, panie Lamus. Naprawdę, no jestem w ciężkim szoku. Badger porobił 4000, mówiłem o tym, że Badger tu może być. I był, świetnie zagrał Frugo, wielkie dla niego brawa, dobrą robotę zrobił tym Badgerkiem. Błyskawice się sprawdziły, Baczaty błyskawicznie rozwaliły Piotra, który tam grał na wieżyczkę. Chciał grać na wieżyczkę. No i moi drodzy, to na pewno zmienia postać rzeczy. Ten meczyk zmienia sytuację w tabeli. Oj tak.